E, dzisiaj troszeczkę inna wycieczka, troszeczkę inny film, e, bo jesteśmy w Disneylandzie w Paryżu. Będzie trochę magii, trochę zabawy i będzie kolorowo.
Pod Paryżem znajdują się dwa parki. Disneyland Park to ten z charakterystycznym różowym zamkiem oraz Walt Disney Studios. My nasz dzień zaczniemy od Walt Disney Studios, ponieważ jest to mniejszy park i jest także zamykany wcześniej. Niedaleko wyjścia wita nas karuzela wyjęta prosto z świata Aladyna. Możemy tu polatać na latających dywanach. Jednak większość tej części Disney Studios jest poświęcona bajkom stworzonym przez studio Pixara.
W Disney Studio mamy między innymi e, Toy Story Land, e, w którym pójdziemy na karuzelę Zinki. Także mamy tutaj krainę Ratatouille, gdzie mamy restaurację Chez Remy. A teraz jesteśmy przed jazdą do jednej z moich ulubionych bajek Disneya, Ratatouille.
Wewnątrz budynku wchodzimy do wagonika w kształcie słodkiego szczurka. Dzięki świetnie zrobionym ekranom i efektom specjalnym wydaje nam się, że mamy tutaj tyle przygód, ile Remy w bajce.
Mówiłam, że to jedna z moich ulubionych bajek. A jeśli chcecie się jeszcze bardziej poczuć, tak jak w tej bajce, to tutaj jest restauracja Chez Remy, która też jest zrobiona w stylu właśnie tej bajki i podają ratatouille. Trzeba na pewno ją rezerwować wcześniej. My dzisiaj akurat tutaj się nie wybierzemy. Byłam tutaj dawno temu, poprzednim razem jak byliśmy w Disneylandzie i jest bardzo fajna, mogę wam ją polecić, ale rezerwujcie zdecydowanie wcześniej.
Dla wszystkich fanów Złomka i jego przyjaciół z bajki Auta też znajdą się tutaj atrakcje.
W Disney Studios znajdziemy także krainę Marvela. Jednak tym razem nie udało nam się jej odwiedzić. Nasz dzień i tak już był wypełniony wieloma atrakcjami. Warto jednak będzie tu kiedyś wrócić, ponieważ Disney Studios rozbudowuje się o dwie kolejne krainy, krainę Frozen oraz krainę Króla Lwa. Pozostałą część dnia spędzamy już w parku Disneyland.
Disneyland jest podzielony na różne części, na landy. I tutaj koło zamku Królewny Śnieżki oczywiście jest Fantasyland.
Znajdziemy tu tradycyjne karuzele, między innymi takie jak kubeczki czy latające słoniki Dumbo. Znajdziecie też tutaj łódeczki zabierające Was do małego świata. W tej przesłodzonej i idealistycznej wersji krajów zbrzmiewa cukierkowa, radosna piosenka. Jeszcze długo będzie Wam brzmiała w uszach. Do tej atrakcji kolejki przeważnie posuwają się bardzo szybko, gdyż w łódeczkach mieści się sporo pasażerów. Jest to też idealne miejsce w czasie upałów, takich jak podczas naszego pobytu. Jedną z moich ulubionych atrakcji w Fantasylandzie stanowi karuzela Piotruś Pan.
I jest to jedna z fajniejszych akurat atrakcji w Fantasylandzie, ale zawsze są na nią długie kolejki. W tej chwili akurat jest czterdzieści minut. Jest to dość stara atrakcja i ma małą pojemność, wagoniki mają małą pojemność, więc zawsze dość długo schodzi. Niektóre właśnie jazdy, tak jak ta, mają też możliwość Premier Access, czyli można sobie dokupić taki um, szybszy bilet. Um, stoi się w krótszej kolejce. Oczywiście jest to ekstra płatne.
Oczywiście w Disneylandzie mamy możliwość spotkania postaci z bajek Disneya. Z powodu ogromnego upału zrezygnowaliśmy z parady, ale Donalda i Daisy musieliśmy koniecznie poznać z bliska.
Kolejną krainą jest Adventureland. E, tutaj normalnie jest atrakcja Piraci z Karaibów, która akurat dzisiaj jest w remoncie. E, poza tym możemy sobie tutaj troszeczkę pospacerować, zobaczyć e, piracki statek z Piotrusia Pana.
Znajdziemy tutaj również roller coaster Indiana Jones.
My na obiad wybieramy się do restauracji Agraba, e, która jest położona w Adventurelandzie. E, takie restauracje najlepiej sobie zarezerwować e, wcześniej. Można to zrobić e, do trzech miesięcy przed datą przyjazdu, e, mając aplikację e, Disney Parku. E, jest to restauracja bufetowa i akurat tutaj jest naprawdę bardzo fajne jedzenie. Serwowana jest tutaj kuchnia bliskowschodnia, więc możemy się troszkę przenieść w świat Aladyna.
Jedzenie jest tu naprawdę doskonałe. Spróbujemy tu różnych bliskowschodnich sałatek, kuskusu, oliwek, a mnie szczególnie przypadła do gustu pasta z oberżyn i sezamu. Oczywiście są tutaj też pyszne dania główne, a także nie można pominąć deserów, które są tematycznie disneyowskie. Ta restauracja ma również świetne tematyczne dekoracje.
Restauracja Agraba znajduje się zaraz przy wejściu do Adventureland. Już ostatnią krainą jest Frontierland. Kraina Dzikiego Zachodu, też tutaj jest restauracja Coco z, z bajki Coco. I mamy tutaj między innymi górską kolejkę, którą właśnie chyba słychać za mną piski. A na jej końcu mamy na przykład Dom Strachów.
I ostatnią krainą, którą dzisiaj odwiedzimy, będzie Discoveryland.
I tutaj w Discoverylandzie mamy jedną z fajniejszych jazd, Star Tours. Nie mogę Wam niestety nic ze środka pokazać, bo jest to jazda trzy D, mamy tam okulary, siedzimy i jeździmy po, czy w zasadzie latamy po galaktyce razem z R dwa D dwa.
Tam też za mną jest dla osób lubiących rollercoastery bardzo fajny rollercoaster Hyperspace Mountains. To nie jest dla mnie akurat. Jest to rollercoaster w środku, jest z krzesełkami, czyli coś nie dla mnie, ale jeśli lubicie takie jazdy, to tutaj właśnie w Discoverylandzie znajdziecie coś takiego. I ja tutaj się już żegnam. Jest już godzina prawie dziewiąta. Wprawdzie park będzie zamykany o godzinie po dziesiątej trzydzieści, wtedy są jeszcze fajerwerki. My dzisiaj już na nie nie zostaniemy. Jesteśmy dość zmęczeni i jedziemy do hotelu. Mam nadzieję, że ten krótki film, troszeczkę streszczający tutaj nasz pobyt w Disneylandzie, Wam się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli Wam się podobało, i skomentujcie, a może powiedzcie, jakie Wy macie doświadczenia z Disneylandu.